Kochani, ten filmik jest dla Was chyba smutny, bo mam sześćdziesiąt subskrypcji, bardzo Wam dziękuję, ale nie mam zamiaru tego już dłużej ciągnąć. Powiem to wprost. Pet shopy mi się znudziły i będę je sprzedawała na Allegro, więc tak jak pewnie myślicie, kończę z kanałem. Niestety, no ale no zaakceptujcie, jak, no zaakceptujcie to po prostu i słyszycie mnie już ostatni raz, więc pa pa. Wkręcony, zatopiony! <laughs> A więc chyba nie myśleliście, że kończę z tym kanałem. Dziękuję. Nie kończę oczywiście. E, Dziękuję Wam za sześćdziesiąt subskrypcji. Będę robiła teraz challenge'a i na sześćdziesiąt subskrypcji, poja- subskrypcji pojawi się challenge, a więc pa do kolejnego filmiku, czyli challenge'a!